Hej. Jak pewnie wiecie, Facebook skasował ostatnio mający ponad siedemset tysięcy polubień profil Konfederacji, największy profil partii politycznej w Polsce. W uzasadnieniu pisząc, iż usunęliśmy stronę Konfederacji, która wielokrotnie naruszała standardy społeczności, w szczególności dotyczące zasad walki z COVID dziewiętnaście i środków ostrożności z tym związanych oraz mowy nienawiści. Konfederaci naturalnie są oburzeni, nie brakuje jednak też osób, które ogólnie się cieszą z tego wszystkiego. Natomiast w mojej prywatnej ocenie to, to nie jest tak, że fanpage Konfederacji wnosił jakąś szczególną wartość do przestrzeni internetowej. Jeżeli ktoś by chciał stwierdzić, że on był wręcz szkodliwy, to niewykluczone. Choć po pierwsze, myślę, że być może nawet, być może nie aż w takim stopniu, ale można to powiedzieć również o profilach innych partii politycznych, a może większym, to już jest osobna, osobna ocena. Natomiast po drugie i co ważniejsze, nie ma to szczególnego znaczenia w ocenie tej sytuacji. To znaczy, zwróćmy uwagę, że to jest bardzo silne ograniczenie przestrzeni do wypowiadania się dla tej partii politycznej. I to nie była decyzja polskiego sądu albo jakiegokolwiek innego organu publicznego, kierującego się przynajmniej teoretycznie co do zasady dobrem publicznym, tylko była to decyzja biznesowa zagranicznej korporacji, bo korporacje takie decyzje właśnie podejmują. Konfederacja nie złamała polskiego prawa, tylko przestała się opłacać lordowi Zuckerbergowi. I nawet jeżeli ktoś nie, nie lubi Konfederacji z jakiegoś powodu, to radość z takich działań jest moim zdaniem dość krótkowzroczna. No bo zastanówmy się, czy to może mieć wpływ na przebieg procesu demokratycznego w Polsce? To, że ta partia ma teraz silnie utrudniony dostęp do potencjalnych wyborców, którymi dla tej partii są głównie przecież ludzie młodzi. Czy to może mieć wpływ na przykład potencjalnie nawet na wynik wyborów w Polsce? Możliwe. I to nieważne, że to może mieć na przykład wpływ na naszą korzyść, jeżeli ktoś nie lubi Konfederacji. Ale tak czy inaczej, zagraniczna korporacja zasadniczo dla zysku interweniuje w proces demokratyczny jakiegoś kraju. To nie jest dobrze w żaden sposób. I przypomnijmy, że to nie jest, wiecie, wykluczenie Konfederacji z jakiegoś kółka dyskusyjnego albo wyproszenie kogoś z restauracji czy coś, tylko Facebook i należący do niego Instagram yy, mają łącznie, zgarniają łącznie ponad osiemdziesiąt procent ruchu na mediach społecznościowych. To tak jakby ktoś na przykład był właścicielem osiemdziesięciu procent billboardów w Polsce i stwierdził, że jedna z partii nie może się na nich ogłaszać. I wiecie, oczywiście można powiedzieć, że przecież są inne formy docierania do wyborców niż billboardy. No, no są, ale to chyba nie sprawia, że to nagle przestaje być problem. Facebook nie jest firmą taką samą jak każda inna, bo po przekroczeniu pewnej skali zmienia się natura zjawiska, tak? Basen i ocean to są dwie kompletnie różne rzeczy, mimo iż zasadniczo w obu przypadkach to jest to po prostu woda. A korporacji będących niemal monopolistami nie można traktować identycznie jak małych firemek. I wiecie, w tym momencie hasełka takie, że o, skoro Konfederacja sama chciała, żeby firmy miały prawo odmawiać obsługi komu chcą, bo tak właśnie chciała, to nic nie zmienia w ocenie tego. Znaczy, może jest to troszkę śmieszne co najwyżej, ale to nie zmienia faktu, że, to odmowa, że ta odmowa obsłużenia ich przez Facebooka jest problemem. Wiecie, to podobnie jakby ktoś na przykład okradł socjalistę. No to nadal jest to kradzież, nawet jeżeli ten socjalista sam nawoływał do okradania innych.
Natomiast ja mam wrażenie, że ogólnie patrzenie na te sprawy właśnie z tej perspektywy nie jest w Polsce zbyt popularne, a raczej w większości przypadków podział oceny tego przebiega na zasadzie, że jeżeli ktoś lubi Konfederację, to to jest zamach na wolność słowa, a jeżeli ktoś nie lubi, nie lubi Konfederacji, to dobrze im tak. I to mnie troszeczkę odrobinkę martwi, bo mam wrażenie, że ludzie nie do końca zdają sobie sprawę, co to właściwie znaczy, bo to nie jest pierwszy taki przypadek, prawda? Kiedy korporacje ingerują w lokalną politykę. Być może pamiętacie, prawda, podobnie mieliśmy zablokowanie Trumpa przez Twittera, konta Donalda Trumpa, to była oczywiście inna skala, bo to Stany Zjednoczone. I natomiast to nie jest odosobniony przypadek. I wiecie, żeby ktoś tutaj nie pomyślał, to ja nie twierdzę, że nie można się doczepiać do treści publikowanych czy przez Konfederację, czy tam przez Donalda Trumpa, czy przez jakiekolwiek instytucje, czy osoby. I to absolutnie nie jest tak, że nie wiem, Konfederacja ma prawo do publikowania wszędzie, co tylko im się żywnie zamarzy. Nie, niekoniecznie, bo są przecież na przykład formy wypowiedzi, na przykład narażające innych ludzi na krzywdę. Ale są odpowiednie organy do sprawdzania, czy tego typu formy wypowiedzi miały miejsce, czy też nie. A to, co miało miejsce, czyli ograniczenie partii politycznej o ogólnospołecznym zasięgu, prawda, miewali dwuprocent, dwucyfrowe poparcie, ograniczenie jej zasięgu możliwości publikowania treści i przez to docierania do wyborców, czyli w praktyce to, czy jakimś ludziom utrudnia się dostęp do procesu demokratycznego w Polsce, czy też się go nie utrudnia, to powinno być, odbywać się to wyłącznie na podstawie polskiego prawa i za pośrednictwem polskiego sądu, a absolutnie nie powinno się odbywać na podstawie tego, czy to się zagranicznej firmie opłaca, czy też nie. Bo w tym momencie mamy sytuację, w której jakaś silna osoba, grupa, korporacja w tym momencie przejmuje kompetencje państwa demokratycznego. I to jest regres w stronę feudalizmu. I jak ktoś pamięta, było to omawiane chociażby na Wojnie Idei jakiś czas temu i tam też odsyłam do tego odcinka. I to nie jest dobrze, niezależnie od tego, czy lubimy Konfederację, czy nie, bo może ktoś jej nie znosi, ale nadal dostrzega, że takiego typu zachowanie jest problemem i będzie rodziło kolejne problemy, ponieważ tak jak mówię, to nie jest odosobniony przypadek. Tego typu zjawisk z tej czy z innej strony będziemy mieć coraz więcej. I wiecie, to jest też tak naprawdę kolejny przykład takiego zjawiska, który też był poruszony w którymś z poprzednich odcinków, że można sobie tutaj debatować, czy instytucje demokratyczne działają tak, jak powinny, prawda, czy ludzie głosują, prawda, kierując się rzeczywiście dobrym tym, a, a nie czymś innym, ale bardzo wiele w obecnym świecie, również technologicznie, również na scenie międzynarodowej, również w strukturze sił, prawda, na scenie międzynarodowej, tak jak było omawiane właśnie w tamtym odcinku, że korporacje niejednokrotnie stają się tak silne jak państwa. Wiele tych rzeczy może prowadzić do czegoś takiego, że co byśmy nie robili, ta demokracja i tak dryfuje w stronę czegoś zupełnie innego niż była, ponieważ zmieniają się po prostu warunki, w których operuje społeczeństwo, w których operują media, w korporacje i tak dalej, i tak dalej. I będzie to wszystko bardzo ciekawe, natomiast czy będzie to zmiana na lepsze, no to nie wiem, choć się domyślam. Dodatkowo można jeszcze tutaj wspomnieć, że cały ten temat już teraz jest paliwem politycznym dla niektórych środowisk, które tak się składa, że są obecnie u władzy, bo premier Morawiecki już zapowiedział, że polski rząd będzie teraz walczył o wolność słowa z Facebookiem, bo, cytuję, decyzja Facebooka o zamknięciu profilu Konfederacji uderza w podstawowe wartości demokratyczne.
No, no i co im powiemy? No w sensie w sumie w tym jednym punkcie mają trochę racji, prawda? Z tym, że wiecie, oni się teraz będą właśnie przedstawiać jako wielcy obrońcy wolności. Tutaj Morawiecki dalej stwierdza, że właściciele platform społecznościowych muszą zrozumieć, że wolność debaty oznacza, że pojawiają się w niej poglądy, z którymi się możemy nie zgadzać, prawda? No i my, nas no to może oburzać, ale takie sytuacje same dają im narzędzia do takiego, a nie innego zachowania i nie powinniśmy się dziwić, że będą to po prostu wykorzystywać. A kolejno, jak zaraz zaczną pojawiać się oskarżenia, że to jest decyzja czysto polityczna, bo profil Konfederacji nie łamał żadnych warunków społeczności, ani niczego takiego, niczego takiego, to tak po prawdzie fakty są też takie, że te wytyczne społeczności są napisane maksymalnie mętnie, a proces banowania czy niebanowania w ogóle nie jest przejrzysty czy transparentny, więc niezależnie od tego, czy te oskarżenia są prawdziwe ostatecznie, czy też nie, to można je kierować, bo tak naprawdę nie wiemy, w jaki sposób ostatecznie ten proces banowania się odbywa i kto o tym decyduje, na jakim szczeblu, a być może przydałoby się, żeby to było odrobinkę bardziej transparentne i żeby w momencie, jeżeli już jakaś organizacja zarządza ogromem tak naprawdę przestrzeni, publicznej przestrzeni dyskusyjnej, to być może warto byłoby mieć chociażby wgląd do tego i jakąkolwiek możliwość sprawdzenia, na jakiej zasadzie te decyzje się podejmuje, bo jeżeli tego nie będzie, no to będziemy mieli sytuacje takie, a nie inne. I dlatego nic dobrego z tego nie wyniknie. I po prostu zachęcam do przemyślenia całego tematu. No i to tyle. Jak zawsze zapraszam do niezgadzania się z tym wszystkim w komentarzach. Jakby ktoś chciał więcej takich filmów, to wiecie, gdzie można nas wesprzeć. No i to tyle. Do usłyszenia. Hej! Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.